Cześć wszystkim, z tej strony Milena. U nas jak widać dalej piękna pogoda. Postanowiłam nagrać dla Was film na temat tego, jak znaleźliśmy się w Kanadzie, dlaczego w ogóle tutaj przyjechaliśmy i powiedzieć trochę więcej o nas. Zanim przejdę do dzisiejszego odcinka, chciałabym poruszyć temat tego, co dzieje się aktualnie w Polsce. Chodzi mi o te powodzie. Jest to po prostu straszne. Ludzie potracili po prostu całe dobytki życia. Niektórzy naprawdę nie mają teraz gdzie mieszkać, nie mają nic. Przykro czyta się takie komentarze typu po co budowaliście domy na terenie zalewowym. No, niestety czasami ludzie nie mają wyboru, dostają to w spadkach. No, poza tym no, nie da się wybrać takiego miejsca na świecie, gdzie nie ma żadnego zagrożenia, tak? Jeżeli nie powódź, to w innym miejscu może być, no nie wiem, huragan, tak? Równie dobrze może być pożar, no wszystko się może zdarzyć, także nie nam to oceniać, ale bardzo zachęcam Was do wspierania, my również wspieramy jak możemy. Pod filmem podeślę linki do zbiórek. Zachęcam Was do udostępniania tego w miarę możliwości wpłacania. Pamiętajcie, że każda cegiełka jest ważna, każda pomoc się przyda. Także zajrzyjcie i mam nadzieję, że pomożecie, jak będziecie mogli. Pamiętajcie, że dobro zawsze do nas wraca. A przechodząc do dzisiejszego odcinka, dzisiaj chciałabym trochę opowiedzieć o tym, jak my się tutaj znaleźliśmy w Kanadzie. No i trochę więcej o nas, tak? Także my pochodzimy z Mazur, dokładnie z Mrągowa. Tak jak już mówiłam w poprzednich filmach, jesteśmy pięcioosobową rodziną. Ja nazywam się Milena, mój mąż nazywa się Kamil, mamy trójkę wspaniałych synów, Alana, Antka i Natana. Od wielu lat marzyliśmy o tym, żeby wyjechać do Stanów Zjednoczonych, ale tak jak pewnie wiele osób wie, jest bardzo ciężko uzyskać tam pozwolenie na pracę. Dlatego po naszych przemyśleniach, przeanalizowaniu wszystkiego stwierdziliśmy, że po prostu ten pomysł odpada, bo my nie wyobrażamy sobie być w jakimkolwiek innym kraju na czarno. Zdecydowaliśmy się na Kanadę, bo w Kanadzie jest bardzo podobny ten klimat. Nie chodzi tylko o klimat taki, o pogodę, tak, tylko chodzi bardziej o mentalność, o ludzi, o sposób życia. Jest bardzo taki zbliżony do Stanów. My mieszkamy w Mississaudze, jest to miasto położone bardzo blisko Toronto. Aby pracować w Kanadzie, trzeba mieć pozwolenie na pracę. Do Kanady nie trzeba mieć wizy, wystarczy tylko ETA. Napiszę w skrócie, co to jest ETA.
Także my zaaplikowaliśmy o pozwolenie na pracę. Postaram się Wam wszystkie linki do tych stron rządowych podesłać, gdzie wszystko można załatwić. Przygotowywaliśmy się do wyjazdu około roku. Najpierw zrobiliśmy paszporty. Kolejnym krokiem było zapisanie się do takiej puli, gdzie losują osoby, które mogą składać o WORK PERMIT. Jest taki program, który się nazywa Working Holiday i to jest program takiej rocznej wizy pracowniczej. I to można uzyskać do 35 roku życia. My właśnie na tej wizie na początku wyjechaliśmy. Po prostu najłatwiej jest to uzyskać. Zazwyczaj dostaje się już takie zaproszenie do aplikowania po tygodniu, dwóch od zgłoszenia się do tej puli. I wiem, że wiele osób po prostu tak zaczyna. Kolejną wizą jest wiza LMIA, którą my dostaliśmy. Jest to wiza taka pracownicza, którą wystawia już pracodawca. Od razu mówię, że ciężko jest dostać tą wizę będąc w Polsce, no bo tak jakby pracodawca zobowiązuje się do tego, że będzie was przez 2 lata miał, ta wiza jest na 2 lata i pracodawca jakby zobowiązuje się do tego, że będzie miał was przez 2 lata zatrudnionych. Także no wiadomo, jeżeli ktoś ciebie nie zna, nie wie, kim jesteś, no to ciężko jest po prostu zaufać, tak, i zatrudnić na tej wizie. Zaaplikowaliśmy o WORK PERMIT, jak dostaliśmy już takie zaproszenie, zaczęliśmy wyrabiać kolejne dokumenty, czyli te zaświadczenia o niekaralności i tak dalej. Te zaświadczenia oczywiście też trzeba przetłumaczyć u tłumacza przysięgłego na angielski. Także jak już mieliśmy wszystkie dokumenty wypełnione, dostaliśmy pismo z governmentu, z tego urzędu kanadyjskiego, że, no to, że tak jakby wstępnie już mamy ten WORK PERMIT, ale co jest ważne, ostateczną decyzję podejmuje oficer na lotnisku, także dopiero tak jakby on podbija tobie ten papier, dopiero on podbija, jakby daje tą ostateczną decyzję na to, czy ty faktycznie będziesz mógł pracować w Kanadzie, tak? My dostaliśmy to pozwolenie. Raczej w większości przypadków nie ma z tym problemu, jeżeli wszystko macie zrobione tak, jak powinno być. Wiem, że u niektórych było to tak, że o nic nie pytali, że po prostu podbijali pieczątkę i dziękuję, do widzenia, ale zdarza się tak, że naprawdę mogą przetrzepać wszystko, tak, że mogą sprawdzić, czy macie te pieniądze, czy gdzie będziecie pracować, gdzie będziecie mieszkać, czy mamy ubezpieczenie. No, nas pytali akurat o to ubezpieczenie. Jak wyglądała nasza podróż? My lecieliśmy z Warszawy do Portugalii i z Portugalii do Toronto. Z Warszawy są bezpośrednie loty do Toronto, ale po prostu cena była Była tak ogromna różnica wtedy w cenie, kiedy my chcieliśmy lecieć, że postanowiliśmy lecieć z przesiadką. Nie było to dla nas jakieś tam bardzo uciążliwe, bo to były tylko 3 godzinki w Portugalii i lecieliśmy dalej. Na miejscu mieliśmy wynajęte najpierw mieszkanie. Od razu zaznaczam, że bardzo trudno jest tutaj znaleźć mieszkanie. Też podlinkuję Wam moją zaprzyjaźnioną agentkę nieruchomości, która zajmuje się wynajmem mieszkań tutaj i bardzo ją polecam. Ona bardzo nam pomogła tutaj znaleźć mieszkanie i w ogóle zaaklimatyzować się tutaj. Także my na początku wynajmowaliśmy mieszkanie w Stoney Creek, to jest jakieś 40 minut od Mississaugi. Tam byliśmy półtora tygodnia i powiem Wam, że naprawdę było to dla nas super. Miejsce było piękne, załączę też jakieś zdjęcia. Miejsce było przepiękne, mieliśmy z sypialni widok na jezioro Ontario. Pamiętam, że jak przylecieliśmy, to pierwszego dnia był Dzień Wiktorii i były w nocy fajerwerki, byliśmy tak mega zmęczeni. Pamiętam tylko, że w środku nocy obudziły mnie te fajerwerki i wyjrzałam przez okno, zasnęłam dalej i rano jak się obudziłam, to się zastanawiałam, jeszcze pytałam się męża mojego, czy faktycznie te fajerwerki były. Także no, to tak zapamiętaliśmy. Ogólnie dla nas wrażenia były naprawdę mega. My raczej nie podróżowaliśmy dużo w naszym życiu, także dla nas było to ogromne przeżycie, wyjazd tutaj. Także po przylocie pierwsze półtora tygodnia to były takie dla nas wakacje, takie zaaklimatyzowanie się, tak, poznanie nowego miejsca. Na początku nie mieliśmy samochodu, to znaczy mieliśmy samochód, kupiliśmy samochód chyba 2 dni po przylocie, ale okazało się, że nie możemy nim jeździć, bo ogólnie jak przyjeżdża się do Kanady na polskim prawie jazdy można jeździć przez pierwsze chyba 2 lub 3 miesiące, ale jeżeli kupuje się samochód, to trzeba mieć kanadyjskie prawo jazdy, żeby ten samochód zarejestrować. My tego kanadyjskiego prawa jazdy oczywiście nie mieliśmy. Ja będąc jeszcze w Polsce dostałam informację właśnie też od tej agentki, żebyśmy załatwili sobie taki papier z Urzędu Miasta o tym, że posiadamy prawo jazdy w Polsce i wziąć go ze sobą, bo dzięki temu nie trzeba robić kursu na prawo jazdy w Kanadzie, tylko od razu podchodzi się do egzaminu. Mnie pani w Urzędzie Miasta wprowadziła w błąd. Powiedziała, że w ogóle nie istnieje coś takiego, wręcz wyśmiała mnie, że nie istnieje coś takiego jak zaświadczenie o posiadaniu prawa jazdy. Musieliśmy niestety zrobić to wszystko online. Rodzice mojego męża wysłali nam ten dokument do Kanady i wtedy dopiero mogliśmy zacząć wyrabiać prawo jazdy. Także najpierw zrobił mój mąż prawo jazdy. Trochę to trwało, bo zanim W Polsce moi teściowie dostali ten dokument, minęło trochę czasu, zanim ten dokument doszedł do Kanady, to też trochę czasu minęło. No i zanim mąż też podszedł do tego egzaminu, więc myślę, że to było chyba z 1,5 miesiąca, ten samochód <laughs> nasz stał cały czas, po prostu aż nas serce bolało, że <laughs> nie możemy nim jeździć. No ale w końcu po jakieś 1,5 miesiąca udało się wszystko załatwić, mąż zdał to prawo jazdy, zarejestrowaliśmy samochód i później już mogliśmy jeździć. Także pamiętajcie, to jest bardzo ważne, bo w Kanadzie naprawdę są bardzo duże odległości pomiędzy wszystkim. Właściwie tutaj ciężko jest się poruszać bez samochodu, więc no, bardzo ważne jest, żeby jednak na początku kupić ten samochód, zrobić to prawo jazdy, kupić ten samochód i no, mieć czym się poruszać. Tak. Nam Kanada bardzo się podoba. Wiem, że jest wiele ludzi, którzy narzekają, ale takie osoby znajdziemy wszędzie. Każdy ma po prostu inne zdanie. Ja czuję, że to jest miejsce, w którym chcę po prostu zostać, chcę być. Dlatego na razie nie zamierzamy wracać do Polski. Pamiętam taką sytuację w miejscu, w którym na początku mieszkaliśmy, właśnie w tym Stoney Creek. Mieliśmy bardzo daleko do sklepu, było to jakieś, nie wiem, 4 kilometry albo 5 do najbliższego jakiegokolwiek sklepu spożywczego. No i my też mieliśmy problem z tym, żeby Ubera zamówić sobie, bo nie mieliśmy tutaj konta bankowego. Tak jak mówiłam, no nasz samochód stał, nie mogliśmy z niego korzystać, więc żeby zrobić jakiekolwiek zakupy, to albo musieliśmy iść pieszo, albo po prostu, no nie wiem, dać komuś pieniądze i żeby ktoś tam tego Ubera zamówił. Tak to właśnie robiliśmy w sklepie. Pamiętam, że jak poszliśmy na pierwsze zakupy, poszliśmy w ogóle pieszo. Nie mieliśmy nawet karty SIM w telefonach, bo nasze polskie karty tutaj nie działały. Także ściągnęliśmy sobie mapę Google i poszliśmy pieszo do tego sklepu. Zrobiliśmy tam wielkie zakupy i myśleliśmy, że po prostu, tak jak pamiętam, było w naszym mieście, że praktycznie te taksówki to stały wszędzie, a tutaj no nie jest tak. Dlatego jak my wyszliśmy ze sklepu z ogromnymi zakupami, nie znaleźliśmy żadnej taksówki i wtedy zaczął się problem, jak my po prostu wrócimy z tym wszystkim do domu. Nie mogliśmy zamówić Ubera, bo nie mieliśmy tutaj konta bankowego, a żeby zamówić Ubera, to trzeba po prostu wcześniej zapłacić za to. Także no, pojawił się duży problem. Poszliśmy do McDonalda i poprosiliśmy panią kasjerkę, żeby po prostu zamówiła nam tego Ubera. My jej zapłaciliśmy za to i pojechaliśmy do domu. No i drugim razem też, a i jeszcze nie znaleźliśmy dalej miejsca, gdzie możemy kupić tą kartę SIM. I drugim razem, jak poszłam ja wtedy sama na zakupy, pamiętam, że pojechałam autobusem, nie za bardzo wiedziałam, jak się w ogóle z tego korzysta. Pan pokazał mi, gdzie mam wrzucić pieniądze. Tu jest w ogóle w autobusach tak, że jeżeli się wrzuca pieniądze, tam bilet chyba kosztuje 4 dolary, ale jeżeli na przykład wrzucę 20 dolarów, no to on już mi nie wydaje reszty. No i ja tak zrobiłam, wrzuciłam 20 dolarów i te pieniążki już reszta mi niestety nie wróciła. No ale no trudno, zdarzyło się.
Także pojechałam tym autobusem, albo ja coś źle zrozumiałam, albo pan mnie po prostu źle zrozumiał i objechałam całe miasto. Wysiadłam z tego autobusu, dalej nie byłam pod tym sklepem. Było tak mega gorąco wtedy. Ja po prostu jeszcze w internecie pokazywało mi, że Walmart jest otwarty do 18. Było chyba za 15 18, więc po prostu ja już praktycznie z płaczem doszłam do tego sklepu. Na drzwiach zobaczyłam, że jest jednak otwarty do 23, to po prostu taka ulga. Pamiętam, że usiadłam wtedy w Tim Hortons, to jest taka kawiarnia tutaj. Wypiłam sobie kawę, zrobiłam na spokojnie zakupy. No i wychodząc mówię, dobra, no znowu będę musiała po prostu poprosić <laughs> kogoś, żeby zamówili mi tego Ubera. Poszłam najpierw do tego Tim Hortons, poprosiłam panią, ale ta pani, nie wiem, czy nie miała telefonu, czy co, no w każdym razie nie mogła mi tego Ubera zamówić. No to ja już znowu łzy w oczach, mówię, no nie, no nie wrócę z tym, a znowu zrobiłam <laughs> duże zakupy. Mówię, no nie wrócę z tym do domu. Także poszłam do drugiego, poszłam do McDonalda później. W McDonaldzie pani zamówiła mi tego Ubera i po prostu już miałam tak, pamiętam, dość tego dnia. Wróciłam do domu, było już późno. Marzyłam tylko o tym, żeby położyć się spać. Pamiętam, że to był taki dzień, byliśmy tam dosłownie parę dni, ale ja po prostu tego dnia tak <laughs> żałowałam, że w ogóle tutaj wyjechaliśmy. Mówię, Boże, jak my sobie tutaj damy radę, że to po prostu wszystko mnie tak przerosło. My nie mamy dużego doświadczenia, jak chodzi o wyjazdy za granicę, nie podróżowaliśmy dużo, więc dla nas to była taka dość, dość nowa sytuacja, tak. No ale jakoś sobie poradziliśmy. Początki zawsze są trudne, ale wszystko, wszystko uczy, tak? Pamiętam, że pierwszą pracę też, którą miałam tutaj podjąć, którą załatwiłam sobie już w Polsce, załatwiłam ją sobie pół roku przed wyjazdem do Kanady. Mówiłam pani, że mam dzieci, że dzieci będą chodziły do szkoły, więc będzie to praca w godzinach od około 9 do godziny około 15. Pani się zgodziła, okej, nie ma problemu, wszystko miało być załatwione. Ja byłam szczęśliwa, jechałam tutaj z myślą, z pewnością, że będę tą pracę miała. Po przyjeździe, jak dzieci już poszły do szkoły, pamiętam, że zadzwoniłam do tej pani, już właściwie miałam z nią kontakt od kilku dni, że już dzieci zaraz idą do szkoły, że już będę mogła podjąć tę pracę, te godziny, wszystko jej odpowiadało i pamiętam, że dzień przed już ustaliłyśmy, że okej, to jutro przychodzę, to żeby tylko dała mi znać, o której godzinie mam dokładnie przyjść <clears throat> i ja mogę zaczynać pracę. I pamiętam, że ta pani się do mnie nie odzywała. Następnego dnia rano, kiedy miałam już iść do tej pracy, dzwoniłam do niej, ona w końcu odebrała telefon i powiedziała mi, no przykro mi, ale jednak nie pasujesz nam tutaj w grafiku, te godziny nam nie pasują, także no, nie mogę cię zatrudnić. No i to był dla mnie okropny szok. Ja jestem ogólnie bardzo naiwną osobą, ja we wszystko wierzę. Co mi nie <laughs> powiecie, to ja we wszystko uwierzę. Dlatego bardzo się wtedy no, rozczarowałam, bo no jednak gdybym wiedziała, że taka sytuacja będzie, na pewno szukałabym czegoś innego, a tak po prostu byłam nastawiona na to, że zacznę pracę u tej pani, ale powiem Wam, że dla mnie to było, że mi to było bardzo potrzebne, że po prostu to mi otworzyło od razu oczy, że Milena, uważaj, Milena, uważaj, bo nikt tutaj nie patrzy na ciebie, tak? Każdy patrzy na siebie, więc nie ma co ufać ludziom do końca, tak? No wiadomo, że nie każdy jest taki, ale no nie ma co, trzeba po prostu być bardziej czujnym. Także to mi dało takiego kopa, że tak powiem, od razu na dzień dobry, otworzyło mi oczy. No i trochę dzięki temu inaczej patrzę na wszystko. No później, zaraz, właściwie chyba dzień po tym już znalazłam następną pracę. Tam też długo nie pracowałam i później po prostu zaczęłam pracować sama dla siebie. Będąc jeszcze w Polsce, słyszeliśmy dużo o tym, że ludzie są tutaj dla siebie bardzo życzliwi, że wszyscy się do ciebie uśmiechają, witają się z tobą. I powiem Wam, że to było dla mnie naprawdę duże zaskoczenie i faktycznie na początku było to dla mnie dość dziwne, że ja płacąc za zakupy, pani kasjerka zagaduje mnie, pyta co u mnie, wręcz kontynuuje tą rozmowę, tak? Nie jest to tylko hi, how are you i to wszystko, tylko faktycznie kontynuuje tą rozmowę, tak? Więc to było dla mnie takie duże zaskoczenie, że praktycznie wszędzie ludzie z tobą rozmawiają. No jest to miłe. Powiem Wam, że nieraz na przykład wychodząc z domu w złym humorze, wsiadając do windy i rozmawiając z ludźmi, którzy się do ciebie uśmiechają, po prostu wychodziłam już z tej windy uśmiechnięta, więc to jest naprawdę fajne. No w Polsce ja tego nie zaznałam, pamiętam, że raczej ludzie nie byli tacy otwarci i sympatyczni dla siebie. Dużo osób mówi, że to jest tylko takie pozorne, no ale nie zmienia to faktu, że jest to po prostu miłe, tak? Bo lepiej wyjść, lepiej iść i po prostu uśmiechać się do siebie, niż patrzeć na kogoś spod byka. Myślę, że na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję wszystkim, którzy wytrwali ze mną do końca oraz tym, którzy w ogóle tutaj zajrzeli. Zapraszam wszystkich do komentowania, do zajrzenia w te zbiórki, do udostępniania tych zbiórek, które udostępnię, oraz zachęcam do pomocy, do wpłacania pieniążków. No i do zobaczenia w następnym filmie. Buziaki, pa!